Siemandero, właśnie przytargałem tutaj karton do domu od znajomego. Powiedział do mnie, weź sobie, tam są jakiś magnetofon, jakieś coś, weź sobie, jak sobie to pozłożysz i naprawisz, to będziesz miał fajny sprzęt Unitry. Coś wam pokażę. Patrzcie się, kurwa. Co on mi dał. No po prostu szok głowy. Weź sobie napraw, będziesz miał magnetofon Unitry. Tak, naprawię sobie magnetofon, który jest normalnie w kawalątkach. To jest jakiś RMS 817. Będę go naprawiał. Na pewno go złożę. Na 100%. Chyba kogoś tutaj pogięło. No o, właśnie głośniki się porozlatywały. Także sprzęt jest, widzę, w zajebistej kondycji. Będzie można naprawdę coś z tego <laughs> zrobić. O, kawałki jakiegoś joysticka. Co to jest? Quickshot chyba. No pewnie, że Quickshot. Quickshot bodajże dwójka. Tak. To chyba są części do... Nie, to jest... Nie wiem, co to jest. To są chyba części, na pewno części do tego magnetofonu. Tu jeszcze jest jakaś taka klapka. No głośniki to chyba sądzę, że są od tak, bo nawet średnica pasuje, więc jest do magnetofonu. To nie wiem, co to jest, ale chyba też od magnetofonu. O kurwa, pęknięte coś tutaj jest. Czyli to już jest śmieć. To już jest śmieć, moi drodzy. Patrzcie się. To jest od adapteru. Nie od magnetofonu. Ładowarka. Jajć. Ładowarka. Karta gwarancyjna do Nokii. Ktoś potrzebuje? Jest coś podbita. Czysty blankiet. Można sprzedać. Ładowareczka. Tak. O, to są chyba... Tak jest, to jest od tego magnetofonu. Wow, dostałem jeszcze jakiś cooler. Jest grubo. A to jest od adapteru. Adapter. Unitra Fonika. Telefunken licencja. Wow. Mr. Hit. No widzicie? To jest to. O ile ja tutaj dobrze patrzę. To są pokrętła.
O. I to było tu. No i szmelc, słuchajcie, szmelc total. Ej, człowiek to tak, kurde, bierze takie różne dziadostwa. Ale, no dobra, spróbujemy ten magnetofon ogarnąć. On jest tu, jakby na to nie spojrzeć, to chyba jest w całości. No, będziemy próbowali go ogarnąć, ale przyznając, przy moim czasie, przy mojej... Kurwa, to wszystko jest rozdupczone. Patrzcie się. Ja tego nie złożę. No nic, spróbuję może coś spróbuję ogarnąć. Także takie coś dostałem. Będziesz miał magnetofon retro Unitry. Powiedzcie mi, po kiego było to rozwalać? Na drobny mak. Dobra. Tym oto optymistycznym akcentem zakończam. Może następny filmik będzie z tego, jak będę się brał za ten magnetofon. Siemano, hej.